Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, tutaj hantaa, to jest kolejny odcinek z Outlast Whistleblower. Drugi odcinek właściwie z Outlast Whistleblower. Ostatnio tutaj znaleźliśmy dokument świadczący o tym, że zajęli się już naszą sprawą, więc minęło na pewno więcej niż dwie godziny. <laughs> Zajęli się już nami i, i wysłali tam, e, wysłali, wysłali pismo do żony i tak dalej. Aha, no ale właśnie, co, co, wiem co, co chciałem powiedzieć w odcinku ostatnim, a nie powiedziałem na końcu, to że mm, że ten tyłeczek, ooh yeah. Nie, em, no bo tam w liście było, że em, tak, że, że właśnie em, no, że ja, znaczy Waylon Park, nie, czyli główny bohater tego dodatku, czyli jakby ja teraz, bohater, którym steruję, zrezygnował wcześniej i przez to e, straci moja rodzina ubezpieczenie, nie, ja stracę ubezpieczenie i wtedy moja rodzina będzie musiała po, pokryć wszystkie koszty, e, wszystkie koszty związane z leczeniem m-, e, mnie, czyli tego Waylona Parka tutaj, tak? Oni przymusowo zrobili to leczenie, e, a przecież absolutnie nie mają do tego prawa, tak? No ale że właśnie zawsze tłumaczone wszystko jest pieniędzmi i tak dalej, a w sumie ta żona e, nie powinna się w ogóle na to zgodzić i powinna podać to na policję i tak dalej. Dobra, rozumiem, że tutaj nie wyjdziemy, tak? Bo tutaj uciekał ten cały lekarz. Aha, to jest to wyjście, no tak. To szybko jakoś znaleźliśmy się tutaj u góry. Ciekawe. No ale nieważne. Tam trochę zjeżdżałem, pamiętam, tą windą na końcu, nie? Dobra, ogólnie tutaj uciekał ten lekarz, ale wyjść nie wyjdę, więc musimy się cofnąć. A wybiegł stamtąd. Hmm, szyba tu jest. To nic nie zrobimy. No to musimy szukać jakiegoś szybu wentylacyjnego. Albo czegoś takiego jak to. Fuck yeah, i przeszedłem. Tam się coś dzieje niedobrego. A, uruchomili jakąś piłę taką tą. E, drzwi są do otwarcia. Uła. Uła. No mordują tutaj lekarzy. No ja się im pod pewnym względem im się nie, znaczy nie dziwię się, że, że, że byli tak trakt-, skoro byli tak traktowani i w ogóle i są chorzy psychicznie i to są właśnie jacyś mordercy, zabójcy i tak dalej, gwałciciele, pedofile i tak dalej, i tak dalej w tych, w tych całych, w tym całym szpitalu, to ja się nie dziwię, że mordują lekarzy, nie?
Hmm. Rozglądam się tu, ale nie widzę nic specjalnego. O, cholera jasna. Shit. To jest kuchnia. Cholera, ktoś tam jest. Żre kogoś, łe. O, gotują sobie zupę z lekarzy. Delikatnie sobie otworzymy te drzwi. Mmm, rozumiem już. To nie jest wiertarka ani piła, tylko blender. Siema. Wszystkich tutaj wymordowali. Będziemy się poruszać tak, żeby nas nie... O! On tu będzie dosyć chyba z tego, co widziałem po zwiastunie, bo nie oglądałem oczywiście tego u nikogo. E, u nikogo nie oglądałem e, odcinków z, znaczy, no, filmów z Whistleblowera, ale, ale z tego, co widziałem po zwiastunie, to będzie jedną z ważniejszych postaci. Oh shit, łe. Po co ja wstawałem w ogóle? O, gotował mu... A nie, jednak ma piłę tarczową taką.
I love him.
Kochasz go, tak? Mmm, serduszko. Tak w całości? Tak, tak. Mmm. Może to nie było serduszko, jakaś wątróbka albo coś. Nereczka. To wygląda, to akurat wyglądało słabo. No, to wygląda słabo akurat. Tu się nie postarali. Chociaż fajnie krew tryska i w ogóle tu się nie postarali. Dobra, możemy iść dalej, myślę. Notatkę sobie tylko zobaczę. W kuchni kanibala. Nie proś o oglądanie mojego ciała, Alisa. Kiedy umrę, kiedy wygrasz już pozwy i wygrasz te... I wyrwiesz to te nagranie. Powinno być chyba to nagranie, ale okej. Wyrwiesz te nagranie z łap korporacyjnych prawników i zabójców Murkofu. Nie pozwól im na pokazanie ci mojego ciała. Po prostu je pogrzeb albo je spal. Niech moi synowie pamiętają mnie w dobrym stanie. Ten człowiek je ludzkie mięso. Patrzy na mnie, a ja widzę gniew, trochę pożądania, ale przede wszystkim głód. Proszę, nie pozwól im na pokazanie ci mojego ciała. Przejdziemy sobie to tylko. Cholera, ciemno jak w dupie.
Rozglądam się za jakimiś bateriami, bo na razie słabo, nie? Coś się stanie za drzwiami, tak? Nie, jednak na razie się nic nie stało. Ale już możemy to wyłączyć.
I made it! I think it's safe. Can you climb up? I'm coming, Cooper! I just have to lock the... There. I'm coming! Hold on!
Muszę zdjąć kajdanki z tych drzwi. Mhm. O, krzyż. Dobra, czyli wygląda, że chyba przez to trzeba się przespindrać i znaleźć kluczyk teraz, tak? Mhm. No tu chyba jest zamknięte, nie? A sprawdzimy. A, zamknięte, okej, dobra. Bateria mi się, dobra, wymienię baterię, bo się skończy.
I know you're close!
Rozumiem, że... A, to jest ten kanibal. Rozumiem, że mam się nie dać jemu zjeść, bo będzie chciał mnie zjeść, tak? Idzie tu. Chyba stoję w świetle, nie? Eee, jolo!
You can't hide.
Nie przejdziesz. W patałach, nie przejdziesz.
I can smell you.
Przynajmniej chodzi w bokserkach, a nie jak tam tych dwóch kolesi w podstawce w Outlaście, gdzie, gdzie kolesie chodzili bez niczego. Z wackami na wierzchu i też chcieli mojej wątroby i moich nerek. Teraz trochę dupa, trzeba się czaić, tak? Nie mogę wstać? Dobra. Wstajemy powolutku. Zrobimy sobie tak. Rozglądamy się za bateriami. Bardzo, ale to bardzo szybko się porozglądamy za bateriami, ale nie widzę nic. Więc możemy cisnąć dalej. A tu są drzwi jak coś. Kurwa, może nie tak głośno.
Dinner bells. Hello, sweet.
Teraz sobie pouciekamy trochę.
Nie wiem, dokąd niby mam uciekać, bo na razie widzę gówno. Zrobimy jeszcze jedno kółko. I spróbujemy coś znaleźć. Musimy się bardziej rozglądać, bo ogólnie na razie mówię, widzę chujnie. Drzwi! Dobra, tych nie widziałem. O, zamknij, zamknij, zamknij. I poduszko, dobra. Uch, udało się, fajno. A, on nie jest taki ten. On widzę, nie jest taki silny i nie wyważy drzwi. Tępi chuj. Możemy chyba się wyczołgać. Dobra, on nas tu nie widzi.
Come to me.
Teraz chyba otworzy tamte drzwi. Chyba teraz otworzył tam i przeszedł z powrotem. Dobra. Tam gdzie ja byłem. Dobra, czekajcie, ja coś widzę. Nie, to kurwa książka. Niech on stąd wyjdzie. Myślicie, że się skapnie, że tu byłem? Mogę się na przed... Nie, nie mogę się tu, się tu wspiąć. O, tu mogę się wspiąć, dobra. Zajebiście. Tu, no dawaj. Nice. Dobra, jestem. Eee, cześć, Kolo.
Just a moment.
O, nieprzetłumaczony fragment. Mam, mam, mam baterię, dawaj.
Oh, I have Are you my friend?
Tak, jestem twoim przyjacielem.
I need to tell you a secret.
Powiedz mi. E, nie masz ręki, widzę, tak?
I want to help you.
Okej. E,
Do you itch? You look like you have an itch.
aha, skrobałeś się tak długo, że...
Silky. You look so silky. Just let me. I need to tell you.
Rozumiem, że chcesz mnie podrapać, tak? O, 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 o to mi chodziło. Dobra. Mój przyjacielu, słuchaj, ja cię tu zostawiam. Także egzystuj sobie w spokoju. Spokojnie. <laughs> Nic się nie dzieje. Ktoś tam właśnie, kurwa, wyleciał przez drzwi, ale nie, nic się nie dzieje. Spoko, nie. Nie mam się co martwić.
Właśnie spierdolił, ale spoko. Okej, postępowanie, coś tam, coś tam, aktualizacja, nota oficjalna. Wszystkie poniższe materiały powinny zostać przeniesione na formularz czterdzieści osiemdziesiąt trzy w związku z czynnościami procesowymi, bla, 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 bla. Autor Ethan Sriskandarajah. Informacje dodatkowe, zapytanie odnośnie konsultacji prawnej w zakresie prowadzonego postępowania wytoczonego Murkoff S A z siedzibą w Stanach Zjednoczonych przez Melisę Cho w dwa tysiące dziesiątym roku. W momencie wygaśnięcia stosunku zatrudnienia pani Cho psychosomatyczne efekty pola genetycznego na żeńską część personelu oraz pacjentów były ponad wszelką wątpliwość udowodnione. Co najmniej siedem pracownic oraz pacjentek przez kilka tygodni e, przekonanych było o zajściu w fikcyjne ciąże, aż do momentów poronienia nieistniejących noworodków. Przy czym pięć przypadków zakończyło się śmiercią kobiet. Obiekty badań zostały przeniesione na wyższe piętra budynku, następnie do innych budynków i ostatecznie przetransportowane poza teren placówki Mount Massive. Wysoki poziom tajności projektu Walrider wpłynął na negatywne postrzeganie czynnika motywacyjnego przy ponownym przydzielaniu i kończeniu projektu, skutkując jego nieprzychylnym odbiorem przez pewne podmioty. Pani Cho udało się uzyskać nakaz sądowy nakazujący ujawnienie dokumentów związanych z wygaśnięciem jej zatrudnienia. Dokumenty te, przygotowane z datą wsteczną, zawierać będą musiały informacje dotyczące projektu w wersji przygotowanej z uwzględnieniem jego stopnia tajności. Proszę o dalsze polecenia. Ethan Sriska, konsultant. A, to tak jak ja byłem konsultantem. Coś w tym rodzaju. I jest... A, a, nie, nie, tylko nie on, tylko znowu nie on. Kurde, szlak by cię. Wiesz co, pierdol się. Gdzie on polazł? Przeskoczył przez okno. Czemu ja tego nie zrobiłem wcześniej? Dobra, nieważne. Eee, zdejmiemy kajdanki. I lecimy. Nie wiem, zamkniemy tutaj czy coś. A, no tak. Mamy wszystkie palce, nie? Jakiś koleś tam właśnie umarł. Kurwa, i tu są drzwi. Pewnie tymi drzwiami przyjdzie ten tępy chuj z nożyczkami. Z nożykiem, przepraszam, czy tam, jak to się tam nazywa. O, nic tu nie widać. A nie ma tutaj nic, więc chyba możemy stąd wyjść. A tu jest taka skrzynka do przesunięcia jakby, nie? A, tu są piece.
Się zastanawiam, czy to nie jest dokument jakiś, ale nie. No, wydaje się, że możemy... Kurwa kłódka, no. Czyli nie możemy. Czyli mamy wyjście, tylko iść tędy, tak? I liczyć na to, że te drzwi po drugiej stronie się... A, fuck! No wiedziałem.
The meat is mine.
Zrezygnował.
You stay there and cook.
Wrzucił mnie do pieca. Stwierdził, że mnie ugotuje. No dawaj, tłucz w te D S T T. No. Ech.
No! No! You were mine!
A, kostnica. A stąd nie wyjdziemy, nie? Tylko możemy się ewentualnie tu schować. Przełączę sobie kamerkę. Skąd to światło? Okej, tam jest przejście, którym ja chciałem przejść. Ktoś tam kurwa zleciał. Co tam się dzieje? Holy fucking shit, to jest ko- Aha, no tak, komin, no kurwa, no. Nad piecami musi się znajdować komin. A czemu tu, kolesiu, spadłeś tędy? Tu się pali. Gdzie ty tam kurwa skakałeś? No i nie wiem, czy teraz tam, czy teraz tu próbować gdzieś wejść. A, zgłupiałem, przecież kurwa skacze się spacją, a nie tym. Dobra, to spróbujmy. A jak mam zlecieć z tego? O właśnie. Spróbujmy podejść tam i zobaczyć, może tam będzie jakiś dokument albo coś, nie? Albo nagram coś fajnego.
O, tu jest kaplica. No ale wyjście jest zamknięte. No, zabite dechami, to nie mam co patrzeć nawet. Ale zajdziemy sobie pod kapliczkę. A, mówiłem, że coś znajdę. Hehe. Mówiłem, znalazłem. Już sobie przeczytamy. Fragment nagrania doktora Bruce'a Newhouse'a zatrudnionego w szpitalu Mount Massive tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem do sześćdziesiąt pięć. Ojcze Clark, daleki jestem od z-, zwodzenia sługi Bożego, proszę mi więc wierzyć, iż osobiście dołożę wszelkich starań celem zwiększenia ojca bezpieczeństwa podczas wykonywania posługi w naszej placówce. E, wraz z całym personelem szczerze doceniamy wszystko, co ojciec robi dla naszych pacjentów. Jeżeli czuje się ojciec zagrożony przez jakie, któregokolwiek z naszych pe-, pensjonariuszy, pensjonariuszy, proszę ich, e, o ich wskazanie celem podniesienia dawki ich leków, zlecenia labo-, lobotomii lub podobnych procedur uspokajających. A lobotomia jest procesem uspokajającym. Super, wiecie, na czym polega lobotomia? Na wsadzeniu, kurwa, szpikulca przez gałkę oczną, znaczy koło gałki ocznej do mózgu i pogrzebania, kurwa, jak pogrzebaczem się grzebie w piecu, żeby więcej tlenu dochodziło do ognia i, i żar był cały czas, to tak się wbija, kurwa, i ten. No zresztą mieliście dokład-, świetny przykład, um, świetny przykład mieliście lobotomii, e, jeżeli chodzi o BioShock Infinite, o Burial at Sea epizod drugi, końcówkę epizodu drugiego, możecie wszystko i całe Burial at Sea i, i obydwa epizody, e, bru-, znaczy całe Burial at Sea, czyli obydwa epizody i BioShock Infinite możecie oczywiście zobaczyć na moim kanale i tam właśnie był pokaza-, było pokazane, jak lobotomia wygląda. Także po prostu super. I to jest proces uspokajający pacjenta. Procedura uspokaja-, uspokajająca pacjenta. Świetnie. Dobra, czytamy dalej. Proszę nie bagatelizować efektu ojca posługi na naszych pacjentów, biorąc pod uwagę dogłębną i chaotyczną naturę hipoterapii. Nasi pacjenci potrzebują oparcia w Bogu i rodzinie. Nie wszyscy ci nieszczęśnicy mają rodzinę, na którą mogą liczyć, więc ciężar ten i odpowiedzialność należą do ojca. Wszyscy liczymy na ojca wiarę i ciężką pracę. Doktor Newhouse. Notatka jest z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, więc no trochę kurwa minęło, zanim ktoś ją podniósł. Dobra, możemy lecieć do góry w takim razie. Hopsa. Teraz zobaczymy gdzie... A, po pudełkach. No, spoko.
Rozumiem, że dostaniemy się pewnie na górę, ale coś tam się zesra i... A, tutaj musimy sobie iść po krawędzi. Chociaż można byłoby po tych deskach wejść i się prześlizgnąć między nimi, ale nieważne, po co? Po co próbować? Najlepiej chodzić po jakiejś kurwa krawędzi. Tak, jeszcze Walrider niech tu mi przyleci, to już wszystko będzie... O, przeleciał sobie właśnie. Właśnie sobie koło mnie przeleciał, nie no, spoko. O, i znowu mam te zwidy. Radyjko! No i co, ja muszę jakoś teraz przejść tam, no, nad tym. Albo chwycić się tego kichuj. Fajnie jakbyś podskoczył w ogóle, kolo. No co ja mam kurwa teraz zrobić? Co, przeskoczyć tam? No nie, no tu muszę gdzieś jakoś na coś wejść, nie? Czemu on tak chujowo skacze? Co ja tu mam zrobić? A! Ja tak chujowo strasznie skacze, nie podskakuję tam do, w ogóle mógłby się tam złapać. Ja sobie tutaj pójdę, no dobra. Jaki kurwa skrytobójca, patrzcie na ten cień. I stoję w powietrzu. Świetnie, brawo. O, bateria. Nie wezmę jej w tym momencie, co? A, o mój Boże, jak późno już. Słuchajcie, skończymy sobie tutaj odcinek. E, bo już dwadzieścia cztery minuty minęły, a miały być tylko po dwadzieścia odcin-, odcinki. Więc cóż, mam nadzieję, że wam się podoba. Em, ogólnie tak wystartowałem z tą serią praktycznie tuż po premierze, nie zaraz po premierze, a nie tak jak wcześniej Outlastem, że tam chwilę minęło. A był ogromny odbiór, więc mam nadzieję, że tu wam się też spodoba i że super, super będzie wszystko i że znowu się będziemy wszyscy bać i srać w gacie razem z Hantą. E, śmieszne, że nagrałem już dwa odcinki po jakieś dwadzieścia pięć minut. No, po niecałe dwadzieścia pięć minut, a na nagraniu z kamery jest też dwadzieścia pięć minut tylko, nie? Czyli jakby połowę tylko dopiero nagrywałem na kamerę. Dobra, bo się rozgaduję bez sensu. E, słuchajcie, zapraszam was na początek tygodnia, na kolejny odcinek. Poniedziałek albo wtorek się ukaże kolejny odcinek e, z Whistleblower. No i zapraszam na pozostałe serie, także trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia. Aha, jak się podobało, to Możecie zostawić łapkę w górę, piszcie komentarze i obczajcie sobie inne filmy e, z playlisty Sraj w gacie razem z Hantą, inne horrorki, które są tam. E, i, i, I jak mi chcecie zaproponować jakiś horror do nagrania, to najpierw sprawdźcie tam, czego już nie ma, a dopiero później zadawajcie, e, rzucajcie pomysłami. E, no i co? Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, bye.